Poczytaj mi, prosie. LASOWIACKIE SERCE. Tutaj niedaleko jest tako wieś Dąbrowica. I tam był kowol, Brylski się nazywał, i ten kowol kuł różne bramy, bo on był takim znanym kowolem na okolice. I kuł bramy do zamku Dzikowskiego, do Baranowskiego. Także szlachta, jak tam miała jakieś tam do wykucia czy okucia na okna, takie kroty, to on to wszystko kuł. No i koniu oczywiście tyż podkuwał. No i miał kilkoro dzieci. A najładniejszą była Marysia, najstarsza. I tam w tej Marysi kochał się taki Jantek. I ten Jantoś, lubił go kowol, bo on pracował u niego, tam w kuźni. Pracowity był. Chłop był taki zbudowany, fajny. No biedny był, ale był pracowity. No i tak go lubił kowol. No i on tak się zakochał w tej Marysi, no Marysia w Jantku tyż. No ale Jantek chciał zarobić trochę, żeby se chałupę mogli, żeby te Marysię poprosić o rękę. To był taki ambitny i chciał mieć chałupę. I flisoki przyjeżdżały tutaj, przyjechał retman do wsi i zwołał chłopów takich na flis, do roboty na spławienie tratew. Bo tu drzewa były w puszczy. Sandomierska była Puszcza Sandomiersko. Drzewa były duże i spławiały do Gdańska, no tam robiły meble z tych drzew. No i ten Jantek poszedł tam do tego retmana. No i godo Marysi najpierw, wcześniej powiedział ze: Jo pójdę do tego retmana, za może się pójdę za tego, żeby mnie wziął na oryla. No to poszedł. No i ten retman go przyjrzał mu się, tam pogodał z nim, no i nado się. No to jak się nado, przyszedł do Marysi, godo ze: Maryś, jo pojadę na flis. Na to Marysia się rozpłakała. No Jantoś, ty odejdziesz. Poszła do taty. Tato, tato, Jantoś odjeżdżo. Wykuj me serce takie lasowiackie, takie duże jako moja dłoń. Ja dom Jantkowi, żeby mnie nie zapomniał.
No i tak zrobił ojciec. Wykuł serce takie, Jankowi założyła na szyję, no to Jantek taki dumny, jakby nie wiadomo co dostoł, jaki majątek. No i pojechoł na ten flis. Ale gdzieś tam Wisła było zburzōno i tak do brzegu tą tratwę pociągnęło. Więc Jantek kijem ôdpychoł ôd brzegu to tratwę. Zahaczył tym sercem i wciągnęło go do ty Wisły. Utopił sie. Utopił sie i Wisła go zaniesła daleko. Tam gdzieś kole Torunia go wyłowiły ryboki, bo zawsze za tratwami to ławice ryb płynęły, a te ryboki łapały ryby na Wiśle, sieci i w to sieć gdzieś tam złapały tego Jantka. A że mioł to serce na szyi, to te flisoki go poznały, że to jest ten Jantek. No i Jantka pochowały pod Toruniem, a serce przywiezły Marysi. No i Marysia już nie ôżyniła. Do końca życia była sama, a to serce zamurowała. Tam we wsi Dąbrowica jest taki. Figura Pana Jezusa Frasobliwego postawiono na pamiątkę, że była cholera i strasznie zdziesiątkowało całą okolicę. A tylko tam góry, gdzie mieszkała ta Marysia, te góry tylko zostały i na to pamiątkę, że ocalało, to te mieszkańcy ty wsi postanowiły postawić tam figurkę Pana Jezusa Frasobliwego. I tam Marysia to serce zamurowała. I jest tam podobno dzisiaj pod tym. Siedzi na nim Jezus Frasobliwy. Kowol, czyli kowal. Zamek Dzikowski, czyli zamek, pałac Tarnowskich w Dzikowie. Zamek Baranowski, zamek i zespół parkowo-zamkowy w Baranowie Sandomierskim, siedziba rodu Leszczyńskich. Kroty, gwarowo, czyli Kraty. Jantek to gwarą, czyli Jantek. Tyż oznacza też. Flisoki, czyli flisacy. Flisak, oryl, flis to nazwy mężczyzny zajmującego się w dawnej Polsce flisem, czyli rzecznym transportem, spławianiem towarów. Często flisem trudnili się sezonowo dorabiający chłopi nadrzecznych wsi. Na przykład tradycje flisaków z Ulanowa nad Sanem są wpisane na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego. Retman, dawniej starszy flisak, który kierował spławem i zespołem flisaków. Meble gdańskie to typ ciężkich, masywnych, bogato rzeźbionych mebli z drewna, wyrabianych głównie w Gdańsku, Elblągu, przepraszam, i Toruniu, będących na wyposażeniu wielu dworów i kamienic mieszczańskich w Europie i w Polsce.
Jŏ pōdã oznacza ja pójdę. Zeby oczywiście żeby. Dąbrowica, wieś w powiecie tarnobrzeskim, w gminie Baranów Sandomierski. Góry, oficjalna nazwa części wsi Dąbrowica. Wykute z brązu 3- 5-metrowe serce lasowiackie można oglądać na rynku w Baranowie Sandomierskim. Stało się ono nie tylko atrakcją turystyczną. Barbara Sroczyńska dodaje komentarz. A na rynku, tutaj w Baranowie, babcia Hania Rzeszutowa, czyli Anna Rzeszut z zespołu obrzędowego Lasowiaczki z Baranowa Sandomierskiego. Tam ze swoim kolegą odszukały to w zapiskach gdzieś czy w legendach i na tą pamiątkę jest na rynku postawione serce lasowiackie. I młode pary, teraz jak ślub biorą, to się zdarza, że przychodzą, zakładają kłódkę na tym serduszku, wieszają to na pamiątkę, że zamykają swoją miłość i chcą być razem do końca życia. I tam robią se zdjęcia. Turyści też, jako przyjeżdżają, to se robią zdjęcia. Jest legenda w skrócie napisana i można przeczytać.